Dzień dobry, ja się nazywam Damian Matusik, pracuję od piętnastu lat w firmie Hermetic Pumpen, produkującej pompy przemysłowe, a od pięciu lat jesteśmy przedstawicielem firmy, Hermet-, firmy Idreco, produkującej maszyny wydobywcze z w większości refulery ssące. Nasze maszyny są zbudowane według bardzo wysokich standardów holenderskich, są skonstruowane po to, tak, aby wytrzymać kilkanaście lat lub kilkadziesiąt lat ciągłej eksploatacji. Szczególny nacisk obecnie kładziemy na efektywność energetyczną i na auto-, zautomatyzowanie produkcji, które pozwala zaoszczędzić, może nie tyle zaoszczędzić, co odciążyć operatorów obsługujących to, to urządzenie. Efektywność energetyczna jest może jest bardzo ważna, dla, szczególnie dla użytkownika, ale najmocniejszą naszą stroną jest obecnie stosowany system automatyzacji produkcji iDredge, który pozwala operatorowi pogłębiarki skupić się na, na czynnościach związanych z ewentualnymi awariami lub przesunięciem lub szczególnymi wypadkami, a odciąża go podczas normalnej eksploatacji złoża. No praktycznie e, jeśli Idreco produkuje maszyny tylko dla e, branży wydobycia piasku i żwiru. Wrócę tutaj znowu do tej automatyzacji, która pozwala nam pracować nawet w przypadku, kiedy operator nie jest człowiekiem z wieloletnim doświadczeniem. Praktycznie możemy posadzić na maszynę człowieka po kilkudniowym szkoleniu i będzie on prowadził wydobycie tak samo sprawnie jak operator z wieloletnim doświadczeniem. Dziękuję.